Siemano wszystkim.
Siemano.
Z tej strony Mister, ze mną jest dzisiaj Murzynauka, Minecraft Tomys, Ultrax H D.
Cześć. Nie.
Jak tam chcecie, możecie go nazywać. Jak widzicie, znajdujemy się na jakimś dziwnym serwerze. Jest to serwer Verteza, przygotowany specjalnie dla youtuberów i on tam jego znajomych. I on tutaj zaprasza sobie osoby. Oczywiście nikt poza tymi osobami, które on zaprosi, nie może tutaj grać, ponieważ jest whitelista i tak dalej, wiecie, o co chodzi. I dzisiaj sobie pogramy chwileczkę, złóż naukę i wy napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie taką serię widzieć u nas na kanale.
Mm.
Nie wiem, jak często miałaby się pojawiać, to zależałoby od was i od tego, czy bylibyście chętni na nagrywanie takiej serii, znaczy oglądanie.
He.
I co się skradasz. Dobra, gdzie idziemy?
Ty mi pokaż całą tą listę, kto w ogóle jeszcze tutaj gra.
Kto tu jeszcze gra, tak? E, gra Vertez, Agnieszka, Jelena, Rap Gry, e, Sherry Play, Negatyw, Futureczek, Samolot, Dusiowata, ja, Szante, Pabel Studio, Ewares, Banalny Kanał, Husiek, Piczologia, e, Dekolorka, Zakrable, Ultrax, Chudy Show i Minecraft K B.
Zakroble. L J.
Co? Jaskiniowiec tu gra z nami?
No L J.
No jak fajnie.
Był tu przed chwilą nawet.
Witamy na starożytnej dolinie. Idź gdzie chcesz, rób co chcesz. To mi się podobają się te zasady.
Dobra, chodź, ja ci pokażę na...
Tam poszedłeś, tak? Tam mamy bazę.
No na lewo tam koło Verteza i negatywu.
A, zdupiłeś, bo ja chciałem jak najdalej.
Znaczy to nie jest tak... Znaczy dobra, dobra, to wiesz, i tak to nawet nie jest domek, tylko ja tam na razie trzymam rzeczy, no to... No.
No dobra, niech ci będzie.
Czekaj, czekaj. Gdzie to było w ogóle?
Bo ja planowałem iść w ogóle w tamtym kierunku, bo tam... What the fuck. No.
Tam się gdzieś buduje chyba ta y, Alien i tak dalej, tam nie wiem kto, a tutaj tylko po lewej stronie ten y, Vertez, Futu, chyba negatyw z kolorką i no i tyle.
No ja... No ja właśnie tak na północ chciałem iść.
O.
Przez cały ten biom zimowy i tak dalej od nich odejść, przygotować coś strasznego i dopiero ich tu zaatakować.
Ale i tak nie ma P V P.
Ale to nic, T N T działa.
A no może.
No wiesz, od tego są pułapki, żeby trollować ludzi, nie?
O. Ale chociaż chyba mówił, że wyłączył T N T Vertez, coś dzisiaj powiedział. To nie wiadomo.
O,
Aha, dobra, to jest tam. Nie wpadnij.
Warec fabczy.
Patrz, od razu się zespawni ten spawner tutaj był.
Uuu, już okradli skrzynię? Okradli na pewno. What the fuck.
Znaczy no ja ją wziąłem, patrz, krzyż.
Wodny krzyż na piasku. To znak. Szatanistyczny znak. To? Tu? Już?
<laughs>
Okej, to żeś nie naszalał za bardzo. Myślałem, że trochę dalej odszedłeś.
Nie no, przecież Vertez mieszka tutaj. Chodź, pokażę ci, gdzie Vertez mieszka i ten, reszta.
Ja wiem, w którym kierunku oni y, ostatnio lecieli.
No ale to zobacz, co Vertez w ogóle zrobi, jak on już przekopał to wszystko. On jest nienormalny.
Mm.